Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś poruszymy sobie dosyć ciekawy temat, a mianowicie dlaczego mimo dobrych opinii graczy i dosyć dużej popularności Demolition Company i Ski Region Simulator dwa tysiące dwanaście nie zostało kontynuowane przez Giants i dlaczego Giants postanowił skupić się tylko i wyłącznie na serii Farming Simulator. Wszystko to dziś, jak już wspomniałem wcześniej, omówimy sobie w dzisiejszym filmie. Także bez zbędnego przedłużania zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, no i oczywiście komentarz, bo jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Tak więc zaczynamy. Na początku omówimy sobie może obie gry. Zacznę od Demolition Company, ponieważ wyszło jako pierwsze. Demolition Company, czyli symulator demolki, wyszedł dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, czyli jakieś dwa miesiące przed premierą Farminga dwa tysiące jedenaście. Gra ta posiada dosłownie ten sam silnik i szatę graficzną co Farming Simulator dwa tysiące jedenaście. Można by rzec, że ta gra miała być takim testerem delikatnie podrasowanego Giants Engine po Farming Simulator dwa tysiące dziewięć. W symulatorze demolki chodziło głównie o to, że mieliśmy swoją firmę, która to zajmowała się rozbiórką różnych budynków na przeróżne sposoby. Mogliśmy to robić zwykłym młotkiem albo koparką z młotem pneumatycznym. Gra miała naprawdę fajną mechanikę i ja sam, gdy trochę pooglądałem różne gameplaye i pograłem w owy symulator, to aż przecierałem oczy ze zdumienia, że studio takie jak Giants w tamtych czasach stosowało w swojej grze takie ciekawe rozwiązania. Sama rozbiórka była ciekawa, to jak ściany pękają i się rozlatują podczas rozbiórki. Gra zdobyła świetne jak na tamten czas recenzje, bowiem osiem przecinek cztery na dziesięć według strony gry online kropka p l, gdzie farming w tych czasach ma problem wbić ponad sześć na dziesięć. Symulatorem rozbiórki Giants prawdopodobnie chciał przyciągnąć inne nisze fanów, na przykład budowy, chociaż Demolition Company interfejsem i mechaniką bardzo przypominał Farminga. Zresztą jest na tym samym silniku gry co Farming Simulator dwa tysiące jedenaście. Symulator demolki swój sukces odniósł głównie przez prostotę w połączeniu z kreatywnymi rozwiązaniami. Wchodziło się w grę i już na starcie było wiadomo, o co chodzi. W grze można było bardzo szybko zarobić pieniądze na rozbiórkach budowli. Do gry wychodziły również różnego rodzaju mody, dzięki czemu gra była dużo bardziej ciekawa. Moim ulubionym sprzętem w owej grze jest ten ultradźwiękowy pistolet do rozbiórki. Normalnie masa zabawy przy tym jest. Czujemy się jak w jakimś Counter-Strike'u, co pokazuje, że Giants Engine może wiele, a to był dwa tysiące dziesiąty rok. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o symulator demolki tak w skrócie. Przejdźmy teraz do Ski Region Simulator dwa tysiące dwanaście. Ski Region Simulator dwa tysiące dwanaście jest to w tłumaczeniu na polski symulator kurortu narciarskiego. Gra ta wyszła pomiędzy Farmingiem dwa tysiące jedenaście a Farmingiem dwa tysiące trzynaście dwudziestego października dwa tysiące jedenastego roku. Gra ta ma identyczny silnik gry co Farming Simulator dwa tysiące trzynaście, tam praktycznie prawie wszystko jest takie same jak w Farmingu, interfejs menu czy też nawet dźwięki maszyn. Gra ta ma identyczną ocenę co poprzedni symulator demolki, czyli osiem przecinek cztery na dziesięć. W grze tej chodziło głównie o to, że posiadaliśmy własne kurorty narciarskie, które to musieliśmy odśnieżać, ale też mogliśmy odśnieżać je dla kogoś, dzięki czemu zarabialiśmy dodatkowe pieniądze. Mogliśmy również kupować swoje kurorty i linie narciarskie na mapie, coś na zasadzie kupna pola w farmingu. W grze mieliśmy dostępny sklep z przeróżnymi maszynami do obsługi takich stoków narciarskich. Ciągników Deutscha również nie zabrakło. Każdy nasz stok miał statystyki, kto z niego korzysta, dzieci, pary, single i tak dalej. Najlepsze jest to, że gra ta miała multiplayer, dzięki czemu spokojnie mogliśmy grać w tę grę ze znajomymi. Gra ta pokazuje, że już w dwa tysiące dwunastym roku Giants ogarnął, jak robi się śnieg, więc to pokazuje, że pory roku do farminga można było dodać już dużo wcześniej. Nie zapomnijmy również o modach, bo były one także bardzo ciekawe. Fajne było też to, że oprócz jeżdżenia ciągnikami i ratrakami mogliśmy jeździć skuterami śnieżnymi, więc stąd tyle wzięło się ich w modach do Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Podsumowując tę grę, jest to kolejna gra, która pokazuje, że Giants miał pomysły i potencjał na to, aby pokazać, co potrafi, lecz nie chcieli oni kontynuować serii, dlatego też teraz skupimy się właśnie na tym, aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, dlaczego tak było. Pewnie wielu z Was zastanawia się, czemu mimo sukcesu tych dwóch gier serie nie zostały kontynuowane. Już wyjaśniam. Po pierwsze, Giants zasłynął z symulatorów farmy i prawdopodobnie zrezygnowali z innych produkcji, aby skupić się maksymalnie na tym, co im najlepiej wychodzi, mimo iż symulator demolki i kurortu narciarskiego dobrze się przyjęły. Po drugie, zauważyli oni jednak, że największą sprzedaż i zysk mieli na symulatorach farmy, więc to normalne, że nie będą wydawać pieniędzy na poboczne produkcje, tylko wolą zainwestować w coś, co im się najbardziej opłaca finansowo. Trzecia i ostatnia rzecz to prawdopodobnie brak pomysłu na dalszy rozwój obu tych symulatorów. Bo zauważcie, jak jest z farmingiem teraz. Każdy od Giants wymaga coraz więcej z edycji na edycję, co zmusza Giantsów do większych inwestycji i zwiększania mocy przerobowych w produkcji danej serii gier, jak i dodatków do niej. Giants nie jest tak wielkim studiem jak na przykład Ubisoft, który to ma kilka gier naraz. Giants nie dałby rady prowadzić dwóch serii finansowo i przerobowo, dlatego też musieli zrezygnować z produkcji innych tytułów, głównie z tego powodu. Inna sprawa, gdyby Giants miał moce przerobowe i finanse takie jak wielkie studia, to pewnie widzielibyśmy więcej symulatorów spod wielkiego loga G. Zauważcie też, że czasy się zmieniają i do produkcji innego symulatora o totalnie innej tematyce Giants musiałby specjalnie przerabiać silnik gry bądź napisać lub kupić nowy, Aby gracze nie czepiali się potem, że to farming, tylko że w innym wydaniu. Na tamte czasy było to spoko, ale dziś by to po prostu nie przeszło. Obie gry pokazują też, że Giants Engine potrafi bardzo dużo i wprowadzenie zburzeń, uszkodzeń, czy też dodatkowych mechanik do farminga nie byłoby problemem. Tylko że wszyscy bardzo dobrze wiemy, jacy rozleniwieni są nasi twórcy i po prostu dodają wszystko powoli i po kolei. Tak więc, moi drodzy, zapraszam Was do małego podsumowania. Mam nadzieję, że rozwiałem wątpliwości co do tych dwóch produkcji i mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na pytanie, dlaczego Giants zrezygnował z produkowania innych gier. Jeżeli macie swoje zdanie w tym temacie lub też inne argumenty, to zostawcie komentarz, ponieważ chętnie z Wami na te tematy podyskutuję. Także subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Mówił Nocur, do usłyszenia.